Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z reading vlogiem, bo będzie to taki piękny reading vlog, bo słuchajcie, jadę do Kaliny. Nie wiem, czy wy ją pamiętacie, byłam z nią na targach, jeszcze na jakimś book haulu to od niej dostawałam paczkę z książką, z tuszem i jadę do niej na 5 dni jutro, dzisiaj jest piątek, 30, tak? 30 czerwca i no jadę na 5 dni, czyli do środy, na jej urodziny na przykład. Więc będziecie jeszcze dzisiaj dostawali mnóstwo update'ów z tego, jak się pakuję, co biorę i tak dalej, to ogólnie będzie tego sporo, ale bardzo się cieszę. Teraz aktualnie czytam, już kończę, serię niefortunnych zdarzeń Winda Widmo, ale o tym Wam nie będę mówiła, bo jak Wy oglądacie ten film, to już podsumowanie miesiąca z tą książką jest już na kanale, więc zapraszam tam, jeśli chcecie usłyszeć moją opinię na temat tej książki. I będę jeszcze w tym vlogu się zabierała za Gdzie śpiewają raki, bo jakby ja już to sobie ostatnio zaczęłam, jestem na 140 chyba stronie, nie pamiętam dokładnie, ale tak i ogólnie powiem tak, przez te paręnaście dni tyle się działo, więc jeśli teraz, jak akurat zaczęłam tego vloga, nie będzie się nic działo, to nie wiem. To nie wiem, ale dobrze, ja już kończę, bo początek jest trochę długi, trochę taki, <laughs> ale tak, kończę to czytać i potem się zabieram za raki i widzimy się na kolejnym update'cie czytelniczym. Tak wygląda moja podłoga po nagrywaniu TikToków. I tak to jest mało, <laughs> na szczęście. Mama przed chwilą wróciła z pracy i kupiła mi krówki. Czekajcie. Może tak was. Słuchajcie, nie wiem, czy wy wiecie, ale ja uwielbiam krówki. Krówki to są jedne z moich najulubieńszych słodyczy, serio.
Jadam kruki. No guys, bez przerwa. Dziękuję, mamo, kocham cię. To przyjechał od kuzynki.
Ja.
To? Ty, daj buziaczka. Kocham cię.
Ja ciebie też. I was, widzowie.
<laughs> Witam wszystkich. Przychodzę do Was nawet jeszcze nie z update'em czytelniczym, ale pamiętacie, jak na początku tego vlogu mówiłam wam, że będę się zabierała za raki? Jednak nie. <laughs> Będę zaczynała Malibu Pony sobie od Taylor Jenkins Reid, bo po prostu nie mogę się doczekać, aż ja to w końcu zacznę czytać. Fabułę na razie mamy tak. Fabułę opowiada o czwórce słynnego rodzeństwa, która co roku wyprawia taką głośną, super, taką najpopularniejszą imprezę pod koniec lata, w ogóle, żeby uczcić końcówkę lata i Właśnie w tą noc ich życie zmieni się na zawsze. Mamy tutaj znaną surferkę, znanego fotografa. Ogólnie mamy rodzeństwo bardzo znanego piosenkarza. Jedyną osobą, która nie chce się doczekać końca imprezy, jest sama Nina. Nie chce być w centrum uwagi po tym, jak publicznie porzucił ją mąż, sławny tenisista. No, więc ogólnie tutaj mamy troszeczkę fabuły. Zobaczymy, ile już dzisiaj przeczytam. Mam nadzieję, że trochę przeczytam. W ogóle wklejka. I ja tak naprawdę robię wszystko. Trochę oglądam, trochę czytam i tak dalej, ale mam zamiar nie położyć się jeszcze jakoś mega wcześniej, bo jest 21:23. O 24 możecie położyć, zależy jak mnie książka wciągnie, zobaczymy jeszcze. I ogólnie taka mała anegdotka, bo o tutaj mam na przykład ranę. O tu mam ranę. I ogólnie mam parę dobrych ran. I wy możecie się mnie teraz zapytać, Aurelia, co ci się stało? Miałam wypadek. <laughs> Był to wypadek bardzo ciekawy, bardzo bolesny, ponieważ rowerowy. Byłam z moją przyjaciółką, z moją tatą, z jej tatą i z naszym rodzeństwem. Byliśmy w lesie i ogólnie w lesie było wszystko git, fajnie pojeździliśmy, 21 km, jeśli by ktoś pytał. I wiecie, wracamy, już jesteśmy, nie wiem, dosłownie kilometr przed naszymi domami i wiecie, ja myślę sobie, że już nic się nie może złego wydarzyć, że nie będzie żadnej wywrotki i tak dalej, bo już tam droga po prostu była prosta, prawie żadne auta nie jeździły i wiecie, to było coś takiego, że ja jechałam rowerem i tutaj jechał brat mojej przyjaciółki i on nie jechał przede mną, tylko jechał trochę przede mną, ale obok mnie, no nie? Jechałam tutaj, on jechał tutaj i tutaj jakby było rondo. I on zaczął skręcać na to rondo, a on był trochę przede mną. No nie, to ja do niego krzyknęłam, że we mnie wjedzie. Ja nawet nie zdążyłam pomyśleć o tym, żeby kliknąć hamulec, no nie? I my w siebie zderzyliśmy, mnie jakby po prostu wyrzuciło z tego rowera i zrobiłam trzy jakby kółka po asfalcie. I trochę się poturbowałam, ale na szczęście telefon jest cały. <laughs> Na szczęście. Bratu mojej przyjaciółki nic się nie stało. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie, tak naprawdę. <laughs> Ale chyba dobrze. Ja trochę poturbowana, ale daję radę. Ale no, to była taka mała anegdotka z tego. Nie mogę się doczekać Taylor. Raki muszą chyba jeszcze chwilkę poczekać, ale tak. Później dam wam jeszcze, jutro może jeszcze dam wam update. I co, to na razie tyle. Bye!
Jest masakryczna! Czekaj. Już? Dobra. Hello. Hello guys, przychodzę do Was z drugim update'em, <laughs> przepraszam. Ja to trafi na vloga. Kalina. Dobra, przychodzę do Was z pierwszym update'em czytelniczym tego vloga, a strasznie szkoda, że pierwszy, bo wczoraj miałam taką piękną koszulkę, ale wczoraj w ogóle nie miałam siły, żeby nagrywać, bo wczoraj jedyne co robiłyśmy, to się bawiłyśmy jak małe dzieci na urodzinach Kaliny i się śmiałyśmy i były wypadki, było mnóstwo rzeczy w ogóle.
Gajan.
No więc wczoraj w ogóle nie było nawet kiedy nagrywać, więc dzisiaj przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Malibu płonie. Jestem na stronie 74, więc jakby mogło być lepiej, ale się nie winię, bo naprawdę było ciężko. <laughs> Było ciężko, ale dzisiaj jeszcze doczytam do strony setnej. Słuchajcie, mówiłam Wam już niedawno fabułę tej książki, więc tak, ogólnie mamy tutaj więcej perspektyw, ale obydwie są tak naprawdę ciekawe, bo mamy tutaj perspektywę dzieci, sławnych jakby sławnego piosenkarza, ale mamy jeszcze perspektywy, jak ten sławny piosenkarz poznawał ich matkę. I te obydwie te fabuły po prostu strasznie ciekawe i jak ja czasami myślałam, że wolę tą fabułę, jak się ich rodzice poznawali, to potem się okazywało, że ta ich dzieci jest równie tak samo dobra i mamy tutaj wiele i trochę się domyślam, to się może tutaj zdarzyć, jakby mamy na samym początku, jeszcze zanim się cokolwiek zacznie, mamy coś właśnie takiego. Nie wiem, co to jest totalnie. Nie wiem, czy to jest jakiś poddodatek, czy coś. Więc ogólnie nie wiem, ale fajnie się bawi, jakby to jest Taylor Jenkins. To ona pisze mocno ludzko, że czasami nie wiesz, czy masz po prostu tej osobie ufać, czy masz twierdzić, że Boże, kto to jest, ja jej nienawidzę. To po prostu te postacie są tak na równi tak naprawdę. I Taylor Jenkins Reid właśnie to bardzo dobrze wychodzi, jak na razie. No i Taylor Jenkins, dobrze opisane postacie, fajny klimat i jest tutaj mnóstwo surfowania. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo to też jest coś, co mnie troszeczkę interesuje, by nie uprawiam takiego sportu, ale jest naprawdę fajnie, więc tak, zobaczymy, co będę po prostu, co będę odczuwała dalej, czytając tą książkę, ale na razie jest naprawdę mega, mega, mega fajnie. I co? <laughs> I czy Kalina chciałaby się pochwalić czymś, co czyta teraz?
Ja czytam Uderzenie pioruna.
Ona przeczytała dzisiaj w godzinę 150 stron.
A ja przeczytałam <laughs> 40. Jakby ja nie pojmuję tego.
A ja mam teraz głupawkę.
Dobrze.
Czekam.
Dobrze, no to będzie dla waszego bezpieczeństwa, żeby Kaliny już tu nie było. Ja tutaj jestem do środy, jest dzisiaj niedziela, już jest prawie, w sumie tak naprawdę już jest prawie poniedziałek. I co? <laughs> Ja się z wami żegnam. Tego tutaj miejsca. Widzimy się pewnie jeszcze jutro, jeśli będę miała jeszcze jakieś kolejne ciekawe przemyślenia na temat Malibu. I tak. Bajo! Powiem tak, że Taylor Jenkins, ona umie uderzyć tam, gdzie boli najbardziej. I to dosłownie mówiąc o tej książce. Ta książka jest dobra. Hello guys! Witam się z wami na drugim update, dobra, już na kolejnym jakimś update'cie czytelniczym tego vloga. Malibu płonie, jestem na równej 200 stronie, więc mogło iść to lepiej, ale i tak jestem z siebie zadowolona, bo dzisiaj jeszcze trochę poczytam, trochę poczytam. Jestem już w większej połowie, więc raczej nie skończę tej książki na tym vlogu. Ale taki jeden fun fact. Wczoraj sobie wzięłam od Kaliny i przeczytałam sobie na raz z Wojowników Bicza. Ogólnie mi się podobał, był spoko, ale więc więcej mojej opinii dostaniecie na podsumowaniu miesiąca na pewno, więc jakoś tutaj książkę mamy skończoną. Malibu płonie, powiem wam tak. Z każdą książką Taylor Jenkins Reid wydaje mi się, że każda książka jest jeszcze lepsza. Malibu płonie, chyba to jest ta książka od Taylor Jenkins, przy której odczuwam najwięcej emocji, bo wiecie, raz odczułam smutek, raz się śmieję i tak dalej. Po prostu ta książka wywołuje we mnie więcej emocji. Mam też już troszkę znaczników jest, o, tak trochę je widać. Fajna fabuła, fajna historia, naprawdę. Ogólnie tutaj właśnie to jest chyba jedna z takich idealnych książek, bo jest ona po prostu wakacyjna. Jest idealna na wakacje, bo jest tutaj dużo surfowania, jest ta impreza i troszeczkę chciałabym odczuwać, że będzie trochę, że jest trochę więcej tego, co jest teraz, a nie tego, co jest z przeszłości, ale teraz właśnie jestem już na części drugiej, więc może trochę tutaj będzie więcej z tego, co się dzieje teraz. I tak, dzisiaj możliwe, że jeszcze będziemy jechać do Empiku, tak? Tak, bo Kalina musi odebrać książki, więc może ja też coś sobie kupię i możliwe, że jedziemy na spotkanie z Hanią Czaban. Jedziemy? Czy nie?
No, prawdopodobnie.
No, to prawdopodobnie jedziemy na spotkanie z Hanią Czaban.
Więc się bardzo cieszę z tego powodu i co? Pewnie się będzie, jutro już gdzieś pewnie rano będziemy się widzieć przy zakończeniu tego vloga, więc na razie to tyle. Cześć! Książka na spotkanie z Hanią Czaban. Pokaż. Perfekto, torby. Więc lecimy. Ostatnie poprawki, zaraz idziemy do mnie. Jak tam odczucia, Kalina?
Ja?
Tak.
Czuję się, jakbym zapomniała wszystkiego.
<laughs> A ja tam się cieszę, że do domu wracam.
Ale boję się, że zapomnę każdej możliwej rzeczy, jakiej można zapomnieć.
Nie, wszystko pakowałyśmy przecież.
No niby tak, ale wiesz.
A książki nie ucieknie, nic się nie stanie. Hello moi drodzy, witam Was na ostatnim update'cie tego vloga, bo już tak naprawdę go kończymy. Wczoraj wieczorem skończyłam <laughs> Malibu płonie i powiem Wam tak, końcówka była dla mnie taka mocno emocjonalna, bo nie wiedziałam, co autorka zaplanuje, ale cieszę się, że podążyło to takim szlakiem, jaki był. O, i jeszcze tak szybko, propos Hani Czaban, naprawdę było genialnie, naprawdę cudowna dziewczyna, świetnie, świetnie było ją poznać, naprawdę uściski dla Hani Czaban, była genialną osobą, bardzo, bardzo, bardzo chcę, żebyście nawet wy ją spotkali, bo naprawdę jest cudowną osobą, naprawdę wiem, że mogłam się z nią naprawdę bardzo dobrze zaprzyjaźnić i no było po prostu świetnie na temat. Mam autograf, a teraz wracajmy do przebitek z zakończenia vloga.
Mimo że miałam nadzieję, że końcówka będzie trochę bardziej spektakularna i trochę bardziej bombowa, to i tak nie było źle. I daję tej książce w ogóle 4,5, bo tak świetnie się przy niej bawiłam czytając ją. Po prostu sceny szoku, sceny złości, wszystko. Powiem Wam, że dawno tak dużo nie odczuwałam czytając jakąkolwiek książkę, więc bardzo mi się podobała i jest to pozycja idealna na lato od Taylor Jenkins, nawet jeśli byście chcieli się to dopiero zapoznać z tą autorką, to też bardzo, bardzo, bardzo polecam. Jak widzieliście, kupiłam sobie dwie nowe książki, czyli Przewodnik i Lato Złamanych Zasad od Moondrive'a. Zaczęłam też jedną książkę, ale o niej już usłyszycie kiedy indziej, więc ten vlog był bardzo ciekawy, bardzo mi się on podobał. I jest to na pewno jeden z tych moich ulubionych vlogów, bo to był chyba najbardziej aktywny vlog ze wszystkich. Polecam Wam tą książkę, nie odradzam Wam jej, była naprawdę mega fajna. I jak już mówiłam, jeśli nawet chcielibyście się co dopiero zapoznać z tą autorką, bądź jesteście jakby już jej stałymi, stałymi fanami, to też bardzo, bardzo polecam. I co, ja się będę z Wami żegnała z tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I co, ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!